Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejny materiał.
Hej.
Tak, i ze mną jest gość, Krystian. Cześć Krystianie, witaj serdecznie.
Cześć Sylwku, witajcie.
Krystian jest osobą, która również ma kanał na YouTubie, a mianowicie szukajcie nazwy Nieregularne dawki miłości do starego kina. Bardzo Ci dziękuję, Krystianie, za to, że napisałeś do mnie, ponieważ po unboxingu związanym z Kotem Rabina, o którym dzisiaj rozmawiamy, zaoferowałeś taką swoją pomoc, swoje wsparcie właśnie związane z omówieniem tego komiksu. Ponieważ, jak pewnie pamiętasz i osoby, które oglądały mój unboxing, no miałem pewien problem. Z czego wynika ten problem? Zobaczmy. Dzisiaj omawiamy Kota Rabina, Joanna Sfara, Biblia dla kotów. Ale co tutaj mamy? Mamy 11 tom. Tak, to jest 11 tom. Ja nie mam żadnych innych komiksów z Kotem Rabina. To jest mój pierwszy. I obawiałem się bardzo tego, że nie odnajdę się w tym komiksie, że się zagubię, nie wiem, czy to będzie jakaś po prostu ciągłość fabularna i tak dalej. Więc Krystian, napisałeś do mnie i tak od słowa do słowa stwierdziliśmy, że musimy się spotkać i wspólnie omówić właśnie ten komiks. Więc
Omówić i też ponamawiać ludzi do niego. Przynajmniej mam nadzieję, że będziemy namawiać, że tobie też przypadnie do gustu, ale o tym się za chwilę przekonam.
dokładnie.
A dlaczego wystartowałem z tym, że będziemy namawiać? Bo można powiedzieć, że w namawianiu do tego komiksu mam spore doświadczenie, bo podczas MFKiG w 2015 roku wydawnictwo komiksowe, które wtedy wypuszczało Kota Rabina, stworzyło specjalne stoisko tylko dla tego jednego komiksu. No i akurat miałem tą możliwość, że na tym stoisku ja stałem i Kota Rabina sprzedawałem. Więc od tamtego czasu już 7 lat mam takie doświadczenie i nawyk w namawianiu ludzi do Kota Rabina.
Mhm. Super, ale postać samego autora, Joanna Sfara, nie jest mi obca, ponieważ ja mam kilka komiksów. Mam Don Jona, wydanie zbiorcze trzeci tom, mam Pieśń o Renarcie, którego też omawiałem, a także i mam Klezmerów. Więc dla mnie sama postać autora francuskiego pochodzenia, tak, on jest z Francji, ale ma jednak korzenie żydowskie, dobrze pamiętam, tak? Nie jest mi ta postać zupełnie obca. Jednak po raz pierwszy zaczynałem poznawać jego serię związaną z kotem. Kotem, który mówi. Przyjrzyjmy się pierw okładce. Tak, mamy do czynienia z twardą oprawą, to jest duży format. Tutaj macie wszystkie pozostałe wiadomości o komiksie i na tylnej stronie okładki mamy opis. Zobaczmy to. Religia. Tego się nie robi kotu, nawet wychudzonemu parchatemu dachowcowi, któremu tak właściwie przydałaby się odrobina uspołecznienia.
Kot postawiony w obliczu religii, dyskusji o jej sensach i abstrakcjach, na jakich zbudowane są systemy wiary, wciąż jednak pozostanie kotem, racjonalnym sceptykiem, nieufnie podchodzącym do wszystkiego, co ogranicza jego indywidualność. Darmowy w niczym tu nie pomaga, wręcz przeciwnie. Gadający kot jest w stanie doprowadzić do szewskiej pasji każdego wyznawcę, niezależnie od tego, jaką ów wiarę wyznaje. I jest to 11. tom filozoficznych przypowieści o kocie, rabinie i pięknej zlabi. I jest to komiksowa lektura obowiązkowa.
On mi się niezmiernie kojarzy z Harrym Potterem. Dlaczego? Bo na każdym tomie Harry'ego Pottera, przynajmniej kiedyś, nie wiem jak jest teraz, widniała obowiązkowa informacja. Jeśli wierzysz, że czas czytania książek już minął, to oznacza, że jesteś mugolem. Na każdym tomie to się musiało znaleźć. I podobnie jest z tym tekstem, który właśnie odczytałeś. Od szóstego tomu, niezależnie od wydawcy, ten sam tekst pojawia się na każdej tylnej okładce Kota Rabina, że mimo wszystko ten tekst jest na tyle uniwersalny, że pasuje do zawartości każdego tomu.
Aha.
Więc
Mhm.
nie muszę tutaj nic zmieniać i nie zmieniają i pasuje to cały czas.
To ja jestem zaskoczony tym, co mówisz. Mhm. Faktycznie, jestem zaskoczony, że oni powielają cały czas ten sam opis, ponieważ ja odnoszę wrażenie, że ten opis idealnie pasuje do treści tego komiksu. Ale mam do ciebie takie pierwsze zapytanie, ponieważ już w opisie była wzmianka o tym, że mamy do czynienia z tajemniczym kotem. I powiedz mi, o co chodzi, że ten kot umiem czytać i znam na pamięć wszystkie zakątki pracowni mojego pana. Jest kapłanem, więc można liczyć, że w jego rzeczach znajdą się święte rzeczy. Święte to znaczy sakramencko interesujące. Jeśli chodzi o Boga, przez lata szukam dowodów. Chwila, to naprawdę porąbane. Później pewnego dnia znalazłem ten mikrozwój. To wszystko zmienia, to wariactwo. Jestem kocim Mojżeszem. Komiks nas od razu wita czymś takim. Kot, który mówi. Mamy antropomorfizację kota. Jak to możliwe? Tutaj brakuje mi informacji. Co się zadziało, że ten kot gada? <laughs>
Dlatego sięgnąłem po pierwszy tom teraz, właściwie wydanie zbierające pierwsze 5 tomów. Rabin mieszkał z kotem, z papugą i ze swoją córką z labią. Kot pozyskał darmowy poprzez zjedzenie papugi. I tyle. Nie ma tu jakichś większych tajemnic.
Lekki zarys fabuły 11 tomu. Mamy kota rabina, tak? Rabin jest jego właścicielem i ten kot potrafi mówić. Już wiemy dlaczego. I w pewnym momencie on odnajduje jakiś skrawek papieru i podejrzewa, że jest to. Na tym papierze jest napisane numer telefonu B. Kiedy religijni Żydzi chcą napisać Bóg, stawiają ten wielokropek po dużym D. Tylko że niezbyt mnie to posuwa do przodu. Nie mamy telefonu.
A i właśnie tutaj jeszcze istotna informacja odnośnie tego, zwłaszcza młodszy czytelnik może być nieco zagubiony, przynajmniej jeżeli sięgnąłby po raz pierwszy po ten tom.
Mhm.
Całość serii, z małymi wyjątkami, chociażby w tomie 10, który nas przenosi nawet do lat 70., całość serii osadzona jest w Algierze lat 20., w niezbyt bogatej rodzinie, która jakoś sobie w tym świecie kolorowym, multireligijnym funkcjonuje. Więc te pewne problemy, które dla młodego, współczesnego czytelnika mogą się wydawać obce, jak to brak telefonu w domu, wtedy były istotną częścią życia wielu ludzi i tak pozwalam sobie na to wtrącenie w gwoli wyjaśnienia.
Mhm. Tak, i w tej historii to jest bardzo ważne, to co on tam znalazł, ten skrawek papieru i jego przekonanie, że tam znajduje się numer telefonu do Boga. I idzie do Zlabi, w której mówi o tej informacji, natomiast spotyka się nie tyle z dezaprobatą z jej strony, ale też i ze zmartwieniami, które ją trapią. Starsza siostra Knidelete spodziewa się dziecka. Jej ciąża przebiegła kiepsko, może stracić dzidziusia. Wolisz zajmować się śmiercią, nawet hipotetyczną dziecka, które nie przyszło jeszcze na świat w brzuchu nieznajomej, zamiast wysłuchać swego kota? Jesteś egoistycznym potworem, nie wiem w jakim sensie. Odejdź, jestem smutna. I powiem tobie, że ja mam tutaj trochę mieszane uczucia co do tego kota, ponieważ on wydaje się dosyć takim aroganckim typkiem, dociekliwym, ale i stawiającym pewne śmiałe tutaj i tezy, i takie zachowania, no niezbyt przyjazne. Dobrze myślę?
Wiesz co, kot jest tutaj głosem rozsądku, głosem racjonalnego podejścia do życia, do wiary, do tego, co powinno interesować ludzi, czym powinni ludzie się zajmować, jak żyć.
Mhm.
Tego typu komentarze z jego strony bardzo często pojawiały się na łamach serii, ale tutaj one nie tyle wyrażają właśnie jego racjonalną stronę, to jego egoizm, jego brak tutaj współczucia dla cierpienia nieznajomej osoby, bo nie znam jej, więc czemu mam się tym przejmować? Dlaczego ty, Zlabiu, masz się przejmować, kiedy ja, twój kot kochany, mam jakiś problem, więc posłuchaj mnie. Więc to dla mnie jest bardziej wyraz jego egoizmu, braku empatii, aniżeli jakiegoś tutaj bardziej zjadliwego podejścia do kwestii wiary i tyle.
Mhm. Tak, i tutaj są takie rozważania troszeczkę i etyczne, ale i też teologiczne, ponieważ ten komiks przemyca wątki biblijne. Mamy co najmniej dwa takie wątki. Jeden jest związany z prorokiem Eliaszem. Przybył zarośnięty człowiek z wielkimi uszami i pięknymi wąsami i przepięknymi zielonymi oczami. Opowiadasz niestworzone rzeczy. Tu jest napisane człowiek odziany we włosy, to znaczy, że nosi płaszcz. Mylisz się. Dokładne tłumaczenie to władca włosów, więc wnioskuję z tego, że Eliasz jest kotem. Dobrze, i tutaj mamy jedną historię z Eliaszem, ale też i kot wspomina o Abrahamie i synu Izaku. Naucza ona, że Bóg Izraela nie pozwala nam składać ofiar z ludzi, a jej prawdziwym bohaterem nie jest Abraham, ale spokojny Izak. Ponieważ w całym tekście jest wyjaśnione, że Izak wie, dokąd prowadzi go ojciec. Wiesz, co myślę o zbyt posłusznych dzieciach? Krystianie, na podstawie tych dwóch przykładów biblijnych ja odnoszę wrażenie, że faktycznie tutaj kot ma pewne przywary ludzkie, ale też on jest takim dociekliwym osobnikiem, który trochę może i głosem rozsądku, ale też może i przez pewną niewiedzę, albo przede wszystkim żądny ciekawości poznania, on wdaje się właśnie w dyskusję, chociażby z rabinem, o tym, w jaki sposób rozumie Biblię. I ten komiks, uważam, jako laik, on przemyca właśnie pewne interpretacje wierzenia.
Tutaj bardziej niż studiowanie Biblii, raczej studiowanie samej Tory wchodzi w grę.
Mhm.
I tak, tutaj zgodzę się absolutnie z tym, że komiks przemyca własną interpretację w niektórych tutaj elementów wiary, niektórych historii składających się na Święte Księgi, ale to jest element większej całości. To bardzo widać przez pryzmat wszystkich tomów, bo Kot Rabina, zwłaszcza pierwsze 2-3 tomy, i tutaj w tym 11 też do tego wracamy, jest bardzo ciekawym polem do ukazania, może starcia to może troszeczkę za duże słowo, ale bardzo ciekawym polem do pokazania wymiany spostrzeżeń pomiędzy dwoma nurtami w judaizmie, tym bardziej ortodoksyjnym i tym bardziej oświeceniowym. Czy patrzę, i tutaj zwłaszcza na tym fragmencie, który przytoczyłeś z Akedą i ofiarą Abrahama, widać bardzo tą różnicę w interpretacji, że nie chodzi tutaj o przetestowanie Abrahama, a o postawę jego syna. Więc tutaj, no, jak wspomniałem, mamy te dwa nurty judaizmu zaprezentowane, które gdzieś się tam ścierają już od pierwszego tomu i są nam ukazywane. Sfar w swoich wywodach często porusza nie tylko tematy związane z judaizmem, ale także z islamem i z chrześcijaństwem. Eliasz jest przecież postacią bardzo ważną zarówno dla chrześcijan, dla Żydów, jak i dla muzułmanów.
Mhm.
Więc to kolejny taki krok Sfara w pokazaniu o tym, że mimo wszystko dużo nas łączy. Mamy pewne punkty, które mimo innych różnic możemy wspólnie studiować, interpretować, wspólnie możemy poznawać. I to jest bardzo ważne też w kontekście tego, co Sfar uczynił z bohaterami swojej powieści, bo kuzynem rabina jest imam, który ma tak samo na nazwisko. Mają tego samego przodka, ale no, reprezentują dwie różne wiary. Więc to też jest no, dalszy ciąg tej drogi Sfara do pokazywania dialogu międzyreligijnego, dialogu między ludźmi. I ogólnie tutaj dla niego też jest ważne to, żeby religia była pokazywana jako coś, co może łączyć. Chwała tym, którzy nie zapominają powiedzieć im, w sensie młodym uczniom, że w dobrze poukładanej głowie jest dosyć miejsca na upodobanie do cudów i na miłość do nauki. Gdyby mogli przypomnieć sobie, że słowo religia, za sprawą swojej etymologii, jest wezwaniem do braterstwa, ponieważ oznacza łączyć.
Zgadza się. I to jest właśnie bardzo ciekawe, co w tym momencie powiedziałeś, ponieważ ten komiks, no, na pewno 11 tom i jak mówisz, pozostałe wszystkie, one mają właśnie ukierunkować na to, że poznawanie wiary czy poznawanie religii nie jest niczym antagonizującym, wręcz przeciwnie. One, niezależnie co obraliśmy, tak? W jakim środowisku, w jakim otoczeniu żyjemy, w co to nasze otoczenie wierzy, to to powinno zawsze jednoczyć, ponieważ my jesteśmy no, tak naprawdę jednymi i tymi samymi, tak? My jesteśmy ludźmi.
Braćmi i siostrami.
Dokładnie, braćmi i siostrami. I to ja widzę właśnie w tym komiksie. Biblia dla kotów. Dla mnie to jest bardzo ciekawa książka, niby dla dzieci, nie do końca dla dzieci, ponieważ ona jest, no właśnie, dla młodszego może to...
Raczej dla nastolatków. To jest w stylu tych klasycznych baśni francuskich czy baśni zwierzęcej, przeznaczonej bardziej dla dojrzałego, rozwiniętego czytelnika, który dostaje pewien materiał do własnej analizy, do własnych przemyśleń.
Tak. Ale wiesz, dlaczego ja powiedziałem, że dla dzieci? Ponieważ w taki sposób to pokazuje się też i historyjki, przemyca się Biblię na takiej zasadzie.
Mhm.
Czy albo nawet nie tylko Biblię, ale też i bardzo ważne treści dla dorosłych, albo poważne treści, które powinno dziecko sobie przyswoić. I ja to w taki sposób tutaj odbieram. Ten kot, on właśnie jest tym odpowiednikiem takiej Ciekawej, wścibskiej czasami, czasami troszeczkę też i wyrachowanej, ale wpadającej w oko i w uwagę czytelnika i on przemyca to, co jest tak naprawdę ważne w naszym życiu i w teologii. Tak? To jest to.
I tutaj zgodzę się z tym, że kot tutaj wyjątkowo też reprezentuje tą chęć poznawczą. Jest to naprawdę świetna pozycja, mówiąca dużo o człowieku, o religii i ujmująca to w sposób niekiedy bardzo humorystyczny. Tutaj humor, często zjadliwy trzeba powiedzieć, ale jest obecny bardzo mocno na kartach tych komiksów, ale jest on niebanalny.
Mhm.
Nigdy nie wchodzi w jakiś banał, w jakiś prymitywizm. To jest inteligentny w punkt humor, który zmusza do refleksji, czyli tak jak komedia powinna być.
Tak.
To wszystko, co masz mi do powiedzenia, to tekst, który wyjaśnia dowodem istnienia Boga jest to, że sprawia On cuda, kiedy Go nie prosimy. Co znaczy ten tekst w świecie bez cudów? Ten tom też jest piękną odpowiedzią na to, co religia, co Tora w tym konkretnym przypadku, ale myślę, że można powiedzieć tutaj szerzej o religii, co znaczą te przypowieści w świecie bez cudów, w świecie, w którym często ludzie czekają na ten cud, modlą się o niego, a on nie nadchodzi. Więc to kolejny też ważny, szczególnie dla osób wierzących, aspekt, o którym warto poczytać, warto porozmawiać i tego typu treści są tutaj obecne, więc całą serię bardzo polecam.
Mhm. Dla mnie bardzo ważne było to, że w momencie, kiedy ja nie znam całej serii, czy ja w ogóle mogę zacząć od 11 tomu? Odpowiedź brzmi tak, mogę zacząć od 11 tomu i każdy z was, jeżeli jest ciekawy tego. Jednakże po lekturze ja mam ochotę zapoznać się rzeczywiście z początkami. Chciałbym zobaczyć, co jest wcześniej. Jest to dla mnie odpowiedni typ humoru, ja się w nim odnajduję. Bardzo podobają mi się nawiązania właśnie biblijne, paraboliczne. I jedno z drugim pokazuje, że może iść ze sobą w parze. Więc dziękuję Ci, Krystianie, za fajną rozmowę. Jeszcze raz zachęcę, wejdźcie kanał na YouTubie Krystiana, Nieregularne dawki miłości do starego kina, ale też chcę powiedzieć, że Krystian polecił mi świetny materiał, który przygotował z Tomaszem Kozłowskim, jak to kot z rabinem tajemnicę wiary rozważali. To jest na United States of Comics, link będzie w opisie. Dziękuję Ci, Krystianie.
Ja Tobie również dziękuję za zaproszenie i za bardzo udaną rozmowę i do następnego.
I tak, dokładnie, widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć, cześć.
Hej!